Siemandero podróżnicy. Dzisiaj zapraszam na kolejny odcinek serii Jak przeżyć w Tajlandii za. Dzisiaj opowiem, jak przeżyć w Tajlandii za cztery tysiące złotych. Słuchajcie, e, chyba przyszedł czas na to, żeby e, słowo przeżyć wziąć w taki duży cudzysłów, ponieważ za cztery tysiące to możemy już, tak myślę, w każdym kraju przeżyć w dosyć godnych warunkach. Natomiast e, nawet tutaj nie chodzi o to. Chodzi o to, żeby e, za te cztery tysiące wykorzystać jak najlepiej, jak najbardziej optymalnie e, tą kwotę do spędzenia e, miło i przyjemnie e, w miarę e, luksusowych warunkach e, czas w Tajlandii. Na początek powiem Wam, jak w ogóle obniżyć koszty podróżowania. Słuchajcie, zawsze jak przyjeżdżamy do jakiegoś obiektu i chcemy zatrzymać się na dłuższy okres, to możemy negocjować z właścicielem odnośnie ceny, jeżeli chodzi o dłuższy pobyt. Ja nie spotkałem się tutaj w Tajlandii. Jeżeli oczywiście obiekt jest na tyle niewielki, że właściciel jest dostępny na miejscu albo jakaś osoba decyzyjna, żeby nie obniżył mi ceny z ceny za jedną dobę, powiedzmy do ceny docelowo za tydzień albo za miesiąc. Parę razy już tak było, że diametralnie cena nawet to była połowa kwoty, jaką musiałbym dziennie płacić za wynajem danego obiektu, niż ta, którą zapłaciłem za, za miesiąc. To jest jakby oczywiste, natomiast nie każdy może o tym wie, nie każdy o tym pamięta. Ja zawsze pytam właściciela, czy jak zostanę na dłużej, czy on mi może obniżyć koszt zakwaterowania. Po drugie, jeżeli dany obiekt jest umieszczony na jakimś portalu pośredniczącym w wynajmie hoteli, apartamentów, zawsze możemy dogadać się z hotelem, ponieważ każdy obiekt, który jest umieszczony na tego typu stronie czy w aplikacji, będzie musiał zapłacić prowizję za pośrednictwo w wynajmie poprzez właśnie tą aplikację czy portal. W związku z tym zawsze możemy się z właścicielem dogadać o pomniejszenie tej prowizji, którą obiekt musi zapłacić do danego portalu, czyli jest to średnio piętnaście, nawet dwadzieścia procent. I przy okazji Wam powiem, że tak samo jest z biletami lotniczymi. dziewięćdziesiąt procent lotów, które bukujemy poprzez portale pośredniczące, płacimy dodatkowo prowizję, więc ja zawsze w celu sprawdzenia sobie danych lotów mogę porównać, załóżmy w danym portalu ceny lotów. Natomiast jeżeli chcę, już jestem zdecydowany i chcę zabukować sobie dany lot, wchodzę na bezpośrednią stronę linii lotniczych i wtedy bezpośrednio bukuję w danej linii lotniczej.
No i w końcu po trzecie, ze względu na warunki, jakie w tym momencie mamy odnośnie podróżowania, myślę, moim skromnym zdaniem, że przez najbliższe parę lat sytuacja odnośnie cen nie wróci do poziomu sprzed dwa tysiące dwudziestego roku, więc jeżeli tylko mamy taką możliwość, słuchajcie, bukujmy, podróżujmy, korzystajmy z życia. Ach, no i co najważniejsze, słuchajcie, dziewięćdziesiąt procent ludzi, tak jak zawsze powtarzam, to są tak zwani oglądacze, czyli osoby, które oglądają, a niestety nie subskrybują mojego kanału. Słuchajcie, to was nic nie kosztuje, a mnie to bardzo motywuje do tego, żeby nagrywać dla was jeszcze więcej tych materiałów, żeby dzielić się z wami moimi doświadczeniami wieloletnimi z podróżowania. A tak jak już powiedziałem, ja w swoim życiu odwiedziłem już prawie siedemdziesiąt krajów. I w związku z tym, jeżeli podoba wam się mój content, możecie subskrybować kanał, możecie lajkować filmy, komentować i zostać razem ze mną. Lecimy! Słuchajcie, dzisiaj jesteśmy w obiekcie, gdzie normalnie cena w internecie na różnych portalach pośredniczących wynosiła jakieś sześćset batów, około sześćset batów za ten obiekt. Natomiast ja po przyjeździe tutaj porozmawiałem z właścicielem i wynegocjowałem około piętnaście procent mniej, czyli prowizję, jaką dany obiekt musiałby zapłacić do określonego portalu czy aplikacji pośredniczącej. Także ja na dzień dzisiejszy płacę w obiekcie, który jest przy samej plaży, słuchajcie, na wyspie Koh Samui, z przepięknym widokiem, który wam zaraz pokażę, pięćset batów za dobę. Słuchajcie, to jest około sześćdziesiąt pięć złotych za dobę w takich warunkach. Chodźmy jeszcze w ogóle zobaczyć pokoje, bo pokoje też są w bardzo fajnym standardzie. Zobaczcie, jaki kozak. To są takie bungalowy. Obiekt jest w miarę nowy. Proszę, z widokiem na morze. Słuchajcie, ja swojego vloga w ogóle nagrywam dla osób, które preferują sposób podróżowania na własną rękę.
Tak jak już nieraz mówiłem, ja zwiedziłem około jedną trzecią świata, natomiast może z trzy razy tylko przez biuro podróży tak zwaną wycieczkę planowaną z przewodnikiem, z autokarem, z opieką rezydenta, gdzie mówili mi zawsze, w którą ulicę mam wejść, czy jaką atrakcję mam dzisiaj zobaczyć. Ja raczej preferuję wolność, raczej preferuję chodzenie własnymi ścieżkami i wolę na przykład nie tak jak cała grupa, ale pójść w całkiem inną stronę, zobaczyć miejsca, które nie są oznaczone jako atrakcja turystyczna, bo najczęściej są to o wiele bardziej cenne dla oka i duszy miejsca niż takie bardzo popularne, odwiedzane przez, przez wszystkich. A propos jedzenia. Musicie wiedzieć, że większość restauracji w Tajlandii, czy hoteli nawet, oferuje dwa rodzaje kuchni. Jest to kuchnia zachodnia i kuchnia tajska. Różnica polega na tym, że kuchnia tajska jest mniej więcej dwukrotnie, nawet trzykrotnie czasami tańsza niż kuchnia zachodnia, kuchnia europejska. Mianowicie dzisiaj zamówiłem dwie kolejne potrawy z tradycyjnej tajskiej kuchni. Jest to pad kraprao, czyli jest to kurczak lub wieprzowina lub wołowina z liśćmi bazylii i z chili, oczywiście z ryżem, wszystko z ryżem, jak i chicken satay. Chicken satay są to polędwiczki z kurczaka z przepysznym sosem orzechowym, słuchajcie, z przepysznym sosem orzechowym i z równie dobrym sosem winnym. Co jest najlepsze? Słuchajcie, najlepsze są ceny. osiemdziesiąt batów, czyli jakieś dziesięć złotych i sto batów, czyli jakieś dwanaście pięćdziesiąt za dwa wielkie posiłki. Już wspomnę, że smakują rewelacyjnie, nie są wcale pikantne, bo jeżeli sobie zażyczymy, to żadna tajska potrawa niekoniecznie musi być pikantna. I tak naprawdę możemy za niewielkie pieniądze bardzo, bardzo dobrze zjeść, nawet w takich hotelach jak te, słuchajcie, z tak przepięknym widokiem, widokiem za niecałe dwadzieścia złotych. Słuchajcie, muszę wam powiedzieć, że ten kurczak jest rewelacyjny i obojętnie gdzie będziecie możliwość, będziecie mieli możliwość zamówienia tego kurczaka, czy na, jako street food, czy jako w night marketach, czy takich bazarach jest bardzo często dostępny ten kurczak, czy, czy w restauracjach, czy knajpach. Słuchajcie, musicie go spróbować, ponieważ on jest zawsze bardzo tani i jest rewelacyjny. Najlepszy jest ten sos orzechowy, słuchajcie, jest podawany na ciepło i smakuje rewelacyjnie za osiem złotych, za dziesięć złotych. Okej, dotarliśmy do miejsca, kiedy przy budżecie cztery tysiące możemy już porozmawiać o przemieszczaniu się z miejsca na miejsce. Przy takim budżecie stać nas na wynajem samochodu. Słuchajcie, ja za ten samochód, a to jest Nissan y, Almera y, jeden przecinek dwa litra, e, płacę około tysiąca złotych miesięcznie, czyli już od ośmiu do dziewięciu tysięcy batów, wyobraźcie sobie, możemy sobie wy-, wynająć samochód na cały miesiąc i spokojnie nim podróżować. Oczywiście to nie jest jakiś mega dynamiczny samochód, jeden przecinek dwa litra, ale jakby do przemieszczania się z miejsca na miejsce spokojnie wystarczy. Jeżeli chodzi o koszty paliwa, ceny paliwa wahają się w granicach od dwudziestu sześciu batów za litr diesla, jak wiadomo wszędzie diesel jest najtańszy, do trzydziestu batów za litr dziewięćdziesięciopięciooktanowej benzyny. trzydzieści siedem batów, ja nie wiem, ta żółta benzyna, co to jest, słuchajcie, jakieś, nie wiem, kosmiczne paliwo, rzadko występuje, także nawet nie mam pojęcia, o co, o co tutaj chodzi. Natomiast jeżeli chodzi o zwykłą benzynę, ja tankuję tą dziewięćdziesięciojednooktanową, ponieważ E dwadzieścia, tak zwana E E S I P po tajsku, jest to paliwo ekologiczne i czasami nie ma wystarczającej ilości oktanów do tego, żeby po wszystkie góry, przynajmniej tutaj na wyspie Koh Samui i na zresztą innych wyspach też, jak Koh Phangan, na które niedługo się wybieramy, żeby pod wszystkie góry podjechać, ponieważ nachylenie stoków tutaj jest nawet czasami powyżej dwudziestu, dwudziestu procent. Musimy też wiedzieć, że zawsze na wyspie, za każdej wyspie wszystko jest o jakieś dwadzieścia do trzydziestu procent droższe, czyli załóżmy na lądzie e, takie paliwo, e, załóżmy benzyna dziewięćdziesięciojednooktanowa nie będzie kosztowała e, prawie trzydziestu batów, tylko będzie kosztowała dwadzieścia pięć batów. E, diesel będzie kosztował w granicach dwudziestu jeden do dwudziestu dwóch batów, czyli jakieś dwadzieścia do dwudziestu pięciu procent taniej. Tak jest, ponieważ każdy litr paliwa, każdy litr wódki, każdy litr wody mineralnej musimy przewieźć przez cieśninę, przez jakąś, przez jakiś akwen wodny i w związku z tym to paliwo, czy ta woda, czy, ta, czy ten alkohol jest zawsze, czy cokolwiek jest zawsze droższe o te dwadzieścia do trzydzieści procent. Czyli podsumujmy sobie do tej pory nasze wydatki. Jeżeli mamy budżet cztery tysiące złotych na zakwaterowanie, wydaliśmy tysiąc pięćset, na wyżywienie trzydzieści złotych dziennie, czyli jakieś dziewięćset miesięcznie. tysiąc złotych wydajemy na wynajem samochodu, to zostaje nam, szybko licząc, tysiąc pięćset, dziewięćset, dwa czterysta, trzy czterysta, sześćset złotych. Słuchajcie, zostaje nam sześćset złotych, gdzie spokojnie za czterysta pięćdziesiąt pięćset złotych jesteśmy w stanie objechać całą Tajlandię. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli tutaj na wyspie, tak jak powiedziałem, litr paliwa, a ja tankuję zawsze tą dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesięciojednooktanową, czyli za trzydzieści batów za litr. Jeżeli ten, to auto pali mi Nissan Almera, mój Nissan Almera pali mi osiem litrów na sto kilometrów, czyli to jest osiemdziesiąt litrów na tysiąc kilometrów.
Czyli licząc szybko, osiemdziesiąt litrów razy trzydzieści batów za litr wychodzi nam jakieś dwa tysiące czterysta batów. dwa tysiące czterysta batów, gdzie to jest około trzysta, nawet niecałe złotych. Przy, za trzysta złotych jesteśmy w stanie pokonać tysiąc kilometrów w Tajlandii, gdzie Tajlandia ma jakieś, nie wiem, półtora tysiąca, może, może trochę więcej kilometrów, jeżeli chodzi o e, długość. Więc spokojnie za pięćset złotych jesteśmy w stanie przejechać całą Tajlandię. A pamiętajmy jeszcze, że to są ceny z wyspy, tak? No bo cena normalnego paliwa na lądzie kosztuje, tak jak powiedziałem, dwadzieścia procent mniej, czyli jakieś dwadzieścia pięć batów za litr. No i to, o czym mówiłem, słuchajcie, wzniesienia, takie wzniesienia, słuchajcie. Zobaczcie, samochód nie ma mocy, żeby podjechać pod górę. W uszach szum, w oczach łzy, na liczniku dwadzieścia trzy. Zobaczcie. Patrzcie, prawie stoimy w miejscu, a to jest benzyna dziewięćdziesiąt jeden. A, czyli już nie mówię na tej benzynie ekologicznej E dwadzieścia, byśmy w życiu nie podjechali pod tą górkę. Zresztą parę razy stanąłem i niestety musiałem się wracać, więc, e, więc e, tak to jest niestety, że pod takie strome górki jeszcze przy małej mocy silnika musimy mieć po prostu dobre paliwo, żeby podjechać na samo wzniesienie. No, a przy budżecie cztery tysiące złotych możemy sobie pozwolić raz na jakiś czas na wypicie kawki w tak pięknym miejscu jak właśnie tutaj, gdzie jesteśmy, czyli w barze Kokon. Są tutaj przepyszne kawy, przepyszne jogurty, przepyszne ciasta w takich warunkach, w takim klimacie. No i ostatni temat, jaki musimy poruszyć, to jest służba zdrowia. Słuchajcie, służba zdrowia w Tajlandii nie jest wcale tania. Zresztą jak pewnie wszędzie na świecie, prywatna służba zdrowia nie jest tania. Natomiast jedynym rozwiązaniem takim najbardziej racjonalnym jest wykupienie sobie ubezpieczenia. Ja takie ubezpieczenie zawsze mam, kiedy podróżuję po świecie. Ja płacę za to ubezpieczenie w granicach stu dziewięćdziesięciu złotych, a sumę ubezpieczenia mam na dwieście tysięcy złotych od, od, złotych od kosztów leczenia za granicą. Obojętnie, czy to jest ból zęba, ból brzucha, czy jakiekolwiek inne schorzenie, dzwonię po prostu na infolinię i wtedy zostaję automatycznie skontaktowany z odpowiednią placówką służby zdrowia. Ja w ogóle sobie nie wyobrażam, żeby być za granicą i nie mieć ważnego ubezpieczenia turystycznego, bo chociażby same, same medykamenty, same Lekarstwa, a jesteśmy w tym momencie pod jedną z największych sieci aptek w Tajlandii, są dosyć drogie, ponieważ zwykłe suplementy kosztują trzy cztery razy drożej jak w, w Polsce. Natomiast kiedy zachorujemy i zostajemy skierowani przez nasze towarzystwo ubezpieczeniowe do odpowiedniej placówki służby zdrowia, zawsze dołączana jest nam cała plejada różnego rodzaju tabletek, lekarstw, suplementów, antybiotyków dotyczących naszego schorzenia. Jeżeli wybieramy się za granicę, pamiętajmy, weźmy ze sobą te najważniejsze suplementy, które spożywamy, jakieś tabletki przeciwbólowe, nospę, furaginę, tak żeby już nie musieć na własną rękę kupować w aptekach, ponieważ, tak jak powiedziałem, są trzy cztery razy droższe. Natomiast jeżeli mamy to ubezpieczenie aktualne, zawsze dołączane nam są również tabletki łącznie do zdiagnozowanej choroby. Okej, to na tyle dzisiaj. Pamiętajcie, zostańcie ze mną, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, jeżeli podoba Wam się mój content. Nie zapomnijcie o moim Instagramie i trzymajcie się ciepło. Hej!